Yo, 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 cześć, siemaneczko, z tej strony Prezes. W dzisiejszym odcinku zobaczymy, co wiesz o grze w G T A San Andreas. Zobaczymy tutaj moją wiedzę o tej gierce. Przygotowałem na dzisiejszy odcinek dwa quizy. Z czego co patrzyłem, to w tym quizie jest tutaj dwadzieścia pięć pytań, tam w następnym quizie chyba tam było trzynaście pytań, więc to wszystko sobie zobaczymy co i jak. No nie ukrywam, że w G T A już trochę gram, to mniej więcej sporo rzeczy wiem. Jedynie mam nadzieję, że nie będzie tutaj, wiecie, jakby takich pytań, takich bardziej skomplikowanych. Też na start odcinka zostawcie też łapeczkę w górę. W opisie macie link do Discorda, do Instagrama, co śmiało wbijajcie i zostawcie też suba na kanale z dzwoneczkiem, a my też przechodzimy. Jak nazywa się ulica, przy której mieści się dom Johnsonów? No to, no jak wiadomo, to jest Grove Street. No to pytanie ciężkie nie jest, przechodzimy dalej. Jak brzmi prawdziwe imię i nazwisko jednego z bohaterów gry Big Smoke? Jak się ten mógł Big Smoke się nazywać? Na pewno Mike to odpada. Bardziej to bym dawał ten... Le... Nie, to, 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 to też nie. Bardziej dawałbym, że Melvin. Git. Jak nazywa się brat głównego bohatera gry, który jest liderem gangu rodzin z Grove Street? Chyba Sin Johnson? Bardziej? Albo Sin, albo... Nie, bardziej to Sin będzie, no Sin Johnson. Przechodzimy dalej. Główny bohater gry Carl Johnson był obecny na pogrzebie zamordowanego brata Briana, to to nie, bo pogrzeb to był w Los Santos, no to on nie był. Chyba. Jaką sztukę walki możemy trenować na siłowni w Los Santos? To był boks i to pamiętam dobrze. Liderem którego gangu jest chłopak Ken Johnson, Cesar Villalpando. I też w ogóle sorry za mój angielski, no bo no jak wiadomo to jest tragiczne, ono tak jest prawda, że powinienem to na przykład rozwiązać sobie quiz, jakie motki opiszą twój marzec. Bardziej bym dał, że Los Santos Vagos, a nie Varios Los Aztec. W jakie barwy ubierają się członkowie gangu Bala? Bala? No to fioletowy. Na pewno nie turkusowy, ani pomarańczowy. Lecimy dalej. Którą z przyszłych dziewczyn ratuje Carl podczas misji Płonące pożądanie? Hmm, która to była? Na pewno ta nie, ta odpada z automatu. Albo ta, albo ta. Bardziej to chyba była ta trzecia. Tak, dobrze. Jak nazywa się samochód o niebieskim lakierze? No to Greenwood, no bo tutaj jest u mnie ze samochodami z G T A San Andreas to zbytnio tutaj problemu nie ma. Jak nazywała się grupa skorumpowanych policjantów, którzy szantażowali Carla Johnsona? Crash, no to to na pewno odpada z automatu. Albo Crash, albo bardziej bym dał, że Crash. Jest. Aby ukończyć sto procent gry, musisz minimum zamalować tagi rozmieszczone na terenie całego Los Santos. Ile jest tych tagów? O Jezu, to jest teraz to dobre pytanie. Ile jest tych tagów? Mm, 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 mm. Na pewno tagów sto pięćdziesiąt nie jest. Nie ma szans, że jest sto pięćdziesiąt jak dla mnie, no bo jak byłoby to powiedzmy tak na Los Santos i tak jakby jeszcze powiedzmy trochę dalej, tak? A że to jest tylko w Los Santos, no to no wątpię, że sto pięćdziesiąt tych tagów to by się zmieściło, no szczerze, bardziej to bym dawał albo jest pięćdziesiąt, albo sto. Co by tutaj zaznaczyć też, nie chcę jakby nad tą odpowiedzią zastanawiać tak długo, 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 ale dajmy, że Niech będzie pięćdziesiąt, bo tak byłoby sto jest tych tagów. Jak nazywa się mała miejscowość położona tuż przy zboczu góry Chiliad w hrabstwie West Dil Dilmore, nie Montgomery, nie Angel Pine? Które miasto w grze poznajemy jako drugie? Które drugie my poznajemy? Chwilę, bardziej bym dał, że Las Venturas. A San Fierro to było. San Fierro to było, potem było Las Venturas? W której dzielnicy miasta z pytania powyżej Carl Johnson tworzy warsztat? No to to było na Doherty. Jak nazywa się postać, która prowadzi w San Fierro sklep Zero's R C Show? Odpowiedź jest ciężka. Jak nazywa się Alfons z San Fierro, u którego przez jakiś czas wykonujemy zadania? Oho, ho, ho, ho. Bardziej bym dał, że to będzie... No Mike, no to odpada, bo ten Mike to... Z czego zapamiętam, to on był bardziej z Los Santos. Bardziej to bym dał, że to był Jeezy. Jeezy? Nie wiem, jak, jak go się czyta. O, dobrze. W którym hrabstwie znajduje się lotnisko Verdant Mount? O, to pewnie chodzi o to opuszczone lotnisko, to zgaduję, że w Bon Country. Taki. Jak nazywa się hippies, dla którego kradniemy plecak odczytowy w misji Czarny Projekt? O Jezu. Tego to ja nie wiem, szczerze, tego to ja nie wiem. Zgaduję, że to może być dla Majka? A nie, to było dla niego. Nie no, ale tego to nie pamiętam, że serio. Jak nazywa się kasyno w Las Venturas, którego współwłaścicielami są minimum Carl Johnson i Wuzimu? Wuzimu, no... <laughs> Ciężkie to nie jest. Jak nazywa się, a, aha, raper, który mieszka w willi w Mulholland? <laughs> Wielki Papa. Jak nazywa się fikcyjna wersja Hollywood występująca w grze? Pierwsze to odpada. Ostatnia odpowiedź. Jak nazywa się jedyny czołg występujący w grze, to jest Rhino. Że nawet wczoraj na streamie była gadka właśnie o tych pojazdach z G T A San Andreas, to nawet pamiętam, że ktoś tam właśnie wspominał o tym czołgu. Jaka jest nagroda za ukończenie po-, pobocznych misji Stróża Prawa? Możesz się przebierać w strój policjanta, to odpada. Nie szuka cię policja, to tym bardziej odpada. Masz wytrzymalszy pancze-, pancerz. Bardziej no to to jest takie wiarygodne, nie? Z tym pancerzem. Wodnych całego terytorium San Andreas możemy zebrać ostrygi, które są niezbędne do ukończenia sto procent gry. Ile ostryg mamy do zebrania? Jezu, skąd to jest takie pytanie? Nie wiem, jakby... Powiem wam, że tu będę zgadywał i dajmy, że sto pięćdziesiąt ich jest. Aha, jest tylko pięćdziesiąt. Myślałem, że tego jest więcej. Tego jest malutko. Ostrych, ostryg jakiś do zebrania. Co to było w G T A San Andreas te ostrygi? Jak nazywa się ostatnia misja kończąca fabułę gry? Dom na wzgórzach, game over, to game over też <laughs> odpada. Koniec kolejki. Dom na wzgórzach albo koniec kolejki? Będę zgadywał. Tlen.
Bingo. Twój wynik dwadzieścia na dwadzieścia pięć, rewelacyjnie. No źle nie było. Myślałem, że to też będzie trochę wyglądało u mnie gorzej. A też dobra, my tutaj przechodzimy do następnego tutaj quizu. Test wiedzy na temat gry Grand Theft Auto San Andreas G T A S A. Jak nazywa się kamper w G T A S A? No to te pytanie <laughs> ciężkie nie jest, bo to jest Journey. E, jaki pseudonim nosi brat C J? To był Big Smoke, to odpada, Ryder albo Sweet. Bardziej to bym dał, że Sweet to był. Bingo, dobrze. Następne pytanie. Jak nazywa się pustynne miasto położone u góry mapy S A? Las Vegas? <laughs> Nie. Los Santos? Nie. Czy... A, bo to jest napisane, że Las Venturas, a to jest no Las Venturas, tak? A Las Venturas mamy tą pustynię na samej górze. Jaki skrót ma policja, która jeździ po Los Santos? L S P D. Który z wymienionych pojazdów jest najszybszy w G T A San Andreas? No Inferno. Matka C J. Daję, że Wagosi? Ma Balasi. Jaki, jaki ma kolor gang C J? No to to był zielony. O, te pytanie ciężkie nie było. Jaki kolor mają Wagosi? O Jezu. Kolor oni mogli mieć. Zielony odpada. Granatowy też odpada. Żółty albo fioletowy, ale żółty też mi trochę tak nie pasuje. Nie, w sumie żółty, fioletowy, fioletowy. Żółty, no Jezu, to był żółty, no. Jaki kolor mają San Fierro Rifa? O Jezu, tego żółty to odpada. O Jezu, mm, San Fierro to ja w ogóle nie pamiętam, jaki to mógłby być kolor, ale może tak do San Fierro by pasował błękitny? O, git. Jak nazywa się rower, który pojawia się na początku gry? B M X. <laughs> Rower górski, tak. W jaki sposób? To nie. To też nie. To było z łódką. Tylko, czy to było podczas ataku policji San Fierro, czy podczas ataku C J? Mm, to chyba było podczas ataku policji. A nie, to było C J, dobra, ajajaj. Skąd przyleciał C J? San Fierro nie, z Vice City też nie, z L V też nie, z L C, tylko nie pamiętam tego skrótu. Z czego było L C. Ale dobra, zobaczymy, ile tutaj udało nam się zebrać. dziewięć na dwanaście, twoja wiedza jest dobra, jeszcze trochę i stanie się ekspertem. Nie ukrywam, że patrząc, ile czasu spędziłem na graniu w G T A San Andreas, z czego jakoś tak dużo, dużo nie przechodziłem tej gry, a patrząc na swoim graniu i z tego, co oglądałem tam jakieś odcinki, streamy, to źle naprawdę nie jest. A też no co, ode mnie też na tyle. Zostawcie łapeczkę w górę i też napiszcie, napiszcie naprawdę w, w komentarzu, czy e, typu takiego odcinka wam się, Jezu, a, czy typ takiego właśnie odcinka wam się podoba, czy byście tutaj chcieli więcej na kanale, czy to jest właśnie dla was tak samo git, podoba wam się, to napiszcie taki właśnie komentarz, co o tym sądzicie. Łapeczkę w górę, komentarz, zostawcie też suba na kanale, wbijajcie na Instagrama i na Discorda, linki w opisie, ode mnie też na tyle. Trzymajcie się kochani, widzimy się w następnym odcinku. Siema!